Tu jest boty.
Możliwe. Podchodzą, podchodzą.
Skrzynia śmierci, tutaj!
Idziemy, idziemy, bo strefa idzie.
Spadłem.
Dawaj szybko, Nina, bo strefa idzie. Musimy do nich podchodzić. Jesteś tylko za minutę.
Jestem z tobą, no.
Uwaga, pierścień się rusza.
Zawiemy.
Przeładowuję. Muszę podładować.
Kurwa. Nie wierzę.
Przeładowuję.
Nie wierzę.
Jeszcze jedna.
O ja pierdolę. Na pierwszej apteczce jak się strefa zje.
Zauważyli. Jestem pod ostrzałem. Powaliłam wroga.
Dawaj, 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 dawaj.
Przeładowuję. Wróg aktywuje drona leczącego. Muszę podładować osłony. Muszę się trochę połatać.
O kurwa.
Powalili mnie.
Co jest? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Przejebane, kurwa.
Nowy lider zabójstw.
To jest ta loba, któryśmy jej nie dojechali.
Pierścień znika. Została tylko minuta.
Czekaj.
Zregeneruj się.
Jeszcze drugi team idzie.
Jeszcze jest ta. Bo z tego teamu też został. Ja mam te.
Znalazłam sztandar jednego z naszych.
Feniksa mam. Już mnie nie odrodzisz.
Pierścień całkiem niedaleko.
Ja biorę sobie ten. Coś sobie biorę.
Nie stój.
Oni są pode mną są.
Ona to chyba już nie wejdzie.
Są w budynku, no.
Weź się zregeneruj. Pancerz, pancerz.
Ładuję osłony.
Jeszcze dwa.
Skoczyłem na linę, żeby do was wrócić i zjechałem w dół zamiast w górę. I mnie strefa zjadła, czaisz?
Zdarza się.
O, i tak zaglądałem i spadłem, kurwa. I to był, kurwa, gwóźdź do trumny.
Nie ma amunicji.
Czekaj tu, Zeus, czekaj tutaj, bo tu będzie, tu cię, będą
Tak.
Zastanawiam się, czy tu jest po amunicji.
musieli wejść na twój dach. Muszę.
Potem miałem spokój, mogą też w pokoju siedzieć, ale
Uwaga, pierścień się zamyka. Wygląda na to, że jestem wewnątrz pierścienia.
wejście do pokoju gdzieś tu. A na górę już do mnie nie wejdą na pewno. Widzisz?
O, bo spotkali się.
Korci mnie tam zejść.
No to zejdź, no.
No, wykorzystaj okazję. Zostały 3 oddziały.
Cały oddział załatwiony.
Jeszcze loba, jeszcze loba.
Jestem pod ostrzałem. Jestem nowym liderem
Drugi czempion ma.
Pięknie, pięknie, kurwa, pięknie.
zabójstw. Niech będzie.
Ale się zawiesiło na koniec. Mówię, nie wierzę, co się dzieje.
Pięknie, kurwa.
Patrz, 2 czempionety pod rząd.